Witam. Dzisiaj kilka słów o cenach działek. Czy spadają, czy nie spadają. Znaczy ogólnie Wam powiem szybko, tak żebyście tam się nie męczyli i czekali na wiadomość. Ogólnie działki, ceny spadają. Ja Wam zaraz pokażę zresztą tutaj taki przykład, bo za chwilę tam dojdziemy. Działka, która była sprzedana w ubiegłym roku i działka dosłownie obok, granicząca, wystawiona jest w tym roku i powiem Wam, jaki spadek dotyczy akurat tej działki, tak? Tu jak widać, jak ktoś tam krzyczy czasami, że drzewa nam wycinają, no wycinają, ale później sadzą. Tutaj świerk jest zasadzony. Nie wiem, dlaczego świerk ogrodzony jest w ogóle, bo najczęściej świerku nie grodzi się, tylko sosnę, bo to sosnę jelenie i łosie trochę tam nadgryzają. Tutaj też już, zobaczcie, jest posadzony, a tutaj świerk jest nieogrodzony, widać? O, tu sobie taki rośnie w rządeczku. Także jak coś ścinają w lasach, to potem najczęściej też zasadzają. Dobra, idziemy tutaj w kierunku domu, bo jestem na takim porannym spacerku z psiurą. No, tam gdzieś się z tyłu widać, żeby się pilnowała i się nie zgubiła, bo czasami się gubi, ale nie tak, że się gubi na stałe, tylko wraca po 10 minutach albo 15. No i tak to leciało. A więc <clears throat> ja tutaj nie wiem, jak jest z nieruchomościami, z mieszkaniami, bo tym się nie interesowałem. Ale ogólnie do cen działek mam dość dużo to taką, powiedzmy, wiedzę, bo w ubiegłym roku, jak wiecie, jak szukaliśmy działki, tą, którą kupiliśmy w końcu, to żeśmy, no szukając, to przeglądałem te wszystkie portale, jeździłem od działki do działki, obejrzeć, jak to mniej więcej tam wygląda, ale że tak naprawdę to nie było takich ciekawych działek, więc skończyło się na tej, też nieciekawej wcale, jakiejś tam nierewelacyjnej. Nawet powiem Wam, że słabej, o w ten sposób, ale osoby, które w tamtym roku kupiły, to żeby zarobić na takiej działce, traktując to jako inwestycję, to trzeba, powiem Wam szczerze, teraz parę ładnych lat poczekać. Nie ma boomu, boom się skończył, całe szczęście zresztą, bo sami wiecie to, co się działo w ubiegłym roku, jeszcze szczególnie na wiosnę, albo 2 lata temu, to jakaś była totalna parodia tego rynku. Oczywiście cieszyli się sprzedający, cieszyły się biura nieruchomości, bo miały ruch duży, tak? Ale to nie był taki normalny rynek, powiem Wam szczerze. Więc każdy kupował na hura, aby szybciej, aby już tam załatwić i mieć.
A teraz to się wszystko uspokoiło. Wiem, że tam na przykład w mieszkaniach też nie ma jakiegoś rewelacji. Oczywiście coś tam się sprzedaje, ale to po tym jak zobaczycie na przykład co i jak kosztuje, ile osób tam stara się o kredyty, korzystając z tej bazy z BIK-u, tak? Czyli tam nie wiem jak to się nazywa dokładnie, Bank Informacji Kredytowej czy jakoś tak, bo to tam widać, ile osób stara się o kredyty hipoteczne. To te bardzo mocno przecież zjazd jest tam, nie wiem, chyba o 50 czy 70% zapytań, czyli o tyle osób mniej chce wziąć kredyt hipoteczny niż wcześniej. Tutaj może niektórzy mogą powiedzieć, że na przykład wejdzie zaraz ten bezpieczny kredyt i znowu wszystko ruszy. No tak szczerze Wam powiem, to niestety nie, bo to tak pięknie propagandowo wyglądało i wygląda jeszcze pewnie dalej będzie to wykorzystywane, ale bardzo mało osób z tego skorzysta. Tam żeśmy z synem trochę pownikaliśmy, jak to będzie wyglądało i jakie to są pieniądze przeznaczone na ten kredyt. To w tym roku pula dofinansowania to jest przeznaczone będzie 7,5 miliona złotych. To są śmieszne pieniądze. To wystarczy na jakieś 1000 kredytów. Zależy, w jakiej kwocie będą one udzielane. Jak będą w niższej, na przykład 300 tysięcy złotych, no to może starczy ich na 2000. Jeśli będą udzielane takie 500 tysięcy, no to 1000-1500 złotych. Tutaj zobaczcie, jest już drogowskaz, że jest tam działka do sprzedania, kawałeczek dalej. To jest w tym samym kompleksie, co ja mieszkam, czyli dosłownie 200 metrów ode mnie, nawet nie, no bo tam może być ze 150. Zresztą zaraz zobaczymy to, bo pokażę Wam drugą stronę. I się okazuje, że jak będzie duża kwota brana, to może z 1000 osób się załapie, gdzie miesięcznie do BIK-u wpływa 10 tysięcy zapytań o to, czy ta dana osoba może dostać kredyt, tak? I tutaj właśnie to wszystko się mocno dość rozjeżdża, że to tak bardziej propagandowo jest. Poza tym jest tam parę haczyków. Domy raczej nie będą w ogóle sprzedawane, chyba że kupicie za 500-700 tysięcy, ze względu na to, że tam będzie można wziąć 500 lub 600 tysięcy kredytu, plus 200 maksymalnie możecie swoich wziąć. Czyli na przykład mój deweloper, który chyba, nie wiem, czy one teraz 800 kosztują w stanie deweloperskim, czy ile, nie załapie się na takie coś, bo nie będzie można takiego domu kupić, bo za mało pieniążków jest. Tu jest co najmniej dziwna sprawa, no bo nie będzie można dołożyć ze swojej kieszeni 500 tysięcy. Chodzi chyba o to, żeby kupować te takie mniej wartościowe albo <clears throat> mieszkania, czy tam domki takie malutkie jakieś, nie dla tych, żeby bogacze z tego nie wykorzystywali, bo wiecie, jakby to się skończyło. Najprawdopodobniej osoby, które mają dużo pieniędzy, to jeszcze by skorzystały na tym kredycie. I teraz co tutaj, nie wiem, jak będzie przebitka pod Słońce, ale to tak wygląda. Ta działka tutaj została sprzedana w ubiegłym roku. Tam jest kawałeczek dalej mój dom, nie? Tu nie będziemy numeru pokazywali, ani kto tam to sprzedaje, nieważne. I ta działka kosztowała 130 zł za metr. A teraz powiem Wam szczerze, że ja byłem zainteresowany to działko, ale była już rezerwacja i poszła, tak? A teraz rozmawiałem zresztą z tą panią i powiedziała, że nie będzie sprzedawała, ale się okazuje, że budując dom, tutaj nie znam dokładnie sytuacji, nie pytałem się, <clears throat> czy trochę kasy brakuje, żeby to wykończyć, czy jak. I sprzedawana jest działka tutaj obok, dosłownie, tak? To jest 17-arowa działka, ona będzie tutaj jeszcze gdzieś przegrodzona w to kawałeczek dalej. I w tej chwili cena wywoławcza to jest 115 zł za metr. Tam była obok 130, a tutaj jest 115, czyli macie więcej jak 10% taniej. I co? I teraz pomyślmy sobie, a pamiętajcie, że ja zapłaciłem, fakt, że troszkę bliżej jeziora, ale ja zapłaciłem 150 za metr, tak? Tu zresztą w ogóle się pojawiło teraz sporo działek, ale ceny albo się zatrzymały, albo spadają. Tak jak w wypadku właśnie tej działki. Więc nie ma runu. Ktoś, kto zainwestował w ubiegłym roku, albo nawet 2 lata temu, płacąc sporo za działkę, bo przecież tu obok, dosłownie obok, jakieś 50 metrów dalej w kierunku mojego domu, działki w ubiegłym roku sprzedawały się po 150, po 160 zł. Więc porównując teraz tą działkę, a moim zdaniem ta działka nawet jest jeszcze lepsza niż te koło mnie, bo koło mnie nie ma lasu bezpośrednio przy działce, tylko trzeba jeszcze tam kawałeczek pójść, tak? Wkoło będą domy, to ta działka ma już, droga jest jaka jest, wiadomo, nie? Ale ma linię lasu, więc działka jest bardzo fajna, a cena jest atrakcyjna i pomimo tego wszystko stoi. Osoby, które, tak jak Wam mówiłem, kupiły działki w ubiegłym roku, 2 lata temu, żeby odzyskać teraz powiedzmy jaką na przykład inwestycję, to będą musiały poczekać pewnie z 5 lat minimum, żeby te ceny znowu troszkę ruszyły do góry. Tak mi się wydaje. Szybciej to nie ruszy ze względu na to, że jest jak jest. Dopóki nie spadną oprocentowanie kredytów, to nie ma szans, żeby coś tam się ruszyło, bo ludzie najczęściej takiej gotówki po prostu nie mają. Nie spadają działki za to te, które mają najczęściej tutaj u mnie dostęp jak gdyby do wody, bezpośrednie dojście do jeziora, tak? Czyli z dostępem do jeziora. Nie takie, które, bo tutaj strasznie dużo jest takich głupich ogłoszeń, głupich, cwanych, o w ten sposób powiem, ogłoszeń, które mówią, że działka jest z dostępem do jeziora, ale ona w ogóle nie jest, tylko na przykład jakąś tam wspólną drogą, kawałeczek tam 2 ary przy jeziorku jest oddzielone i to jest niby takie dojście do jeziora, ale wspólne dla kilku działek, nie? <clears throat> To Te działki to są takie oszukańcze moim zdaniem przynajmniej, ale działki na przykład z dostępem bezpośrednim do jeziora, czyli z linią brzegową, ceny nie spadają, a wręcz możliwe, że nawet troszeczkę poszły do góry, ale tak raczej niewiele. Z tym, że to są działki bardzo drogie i najczęściej dość duże, bo żeby wybudować się nad jeziorem, to trzeba 100 metrów od tego jeziora się odsunąć, więc ta działka musi być długa, więc najczęściej to są takie 30-arówki. Chyba że jest to działka we wsi, już w zabudowie ciągłej, to tam wtedy inne jakieś przepisy obowiązują i jest inaczej. Ale te działki z dostępem do jeziora dalej trzymają cenę, ze względu na to, że to najczęściej nie kupują tutejsi ludzie, czyli tacy jak my, co my tutaj gdzieś mieszkamy, tylko najczęściej kupują osoby gdzieś z Warszawy, z Białegostoku, które po prostu szukają takich działek z dostępem i windują ceny. Ale wszystkie inne działki, które jeździłem, na przykład w wiosce obok, straciły też 10%, znaczy cena wywoławcza o 10% już spadła, także ogólnie minimum te 10% w tej chwili na działkach jest do tyłu, a pewnie jak się potargujecie, a ktoś będzie chciał sprzedać, to i można pewnie wyrwać ze 20% taniej niż działki kosztowały w ubiegłym roku, tak na wiosnę na przykład, nie? Czyli rok do roku spokojnie o 15-20% działeczkę możecie kupić sobie tańszą. Także tyle, no. Tu macie już tą działeczkę nawet ogrodzoną, żeby nie było, tutaj wisi tablica, zobaczcie. Tam był drogowskaz, tutaj wisi tablica, że ta działka jest na sprzedaż. Nie będę mówił, przez kogo tam to jest wystawiane, bo to nieważne. Nie będę przecież reklamował jakiś, bo to jest chyba nie tak, to jest przez jakiegoś agenta nieruchomości wystawiane, <clears throat> więc sobie niech tam się reklamuje sam. I tyle, no. Nie ma co tutaj się rozwodzić. Na dzień dzisiejszy, kto zainwestował w ubiegłym roku kasę, zysków ta inwestycja mu szybko nie przyniesie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Znaczy, <laughs> na pewno nie szybko, bo tak jak Wam mówiłem, bezpieczny kredyt nie pomoże dla działek, zupełnie nie pomoże dla działek, ze względu na to, że nawet jak weźmiecie kredyt, tam w ciągu roku trzeba do takiego domu już się wprowadzić, więc jakbyście kupili dzisiaj działkę, zanim pozałatwiacie wszelkie formalności, zanim zaczniecie budowę, a musielibyście albo sami szybko budować, albo firmy mieć zgrane, no to może w ciągu roku Wam się udało. Jak nie uda Wam się, no to to jest lipa trochę z kredytem, nie? Bo tak jest tam zapisane, że maksymalnie od momentu udzielenia kredytu musicie w ciągu roku w tym lokalu, mieszkaniu czy w tym domu zamieszkać. Z tym, że w większości to będą jednak pewnie mieszkania kupowane, a nie ten. Z tym, że tak jak Wam też mówiłem, tych mieszkań nie będzie za wiele, bo po prostu pula, która przeznaczona jest przynajmniej w tym roku, chyba że ona zostanie zwiększona w jakiś sposób, czyli te 7,5 miliona starczy dla ludzi może 1000, może 2000 maksymalnie. To łatwo policzyć, nie będę Wam teraz przedstawiał tego, ale tak to jest.
Im wyższa kwota kredytu średnia udzielonego, tym mniej osób się załapie, czyli kto tam rzuci się w pierwszym tygodniu lipca, jeżeli to wejdzie od lipca, ten bezpieczny kredyt na szybkie załatwienie tego, no to może się na to załapie. A reszta wszystko to tylko zwykła propaganda. Także z tym kredytem wyszło jak wyszło, ale no może coś tam się jeszcze zmieni. Pożyjemy, zobaczymy, nie? I tyle. Także co miałem Wam pokazać, to pokazałem. Co miałem Wam powiedzieć, to powiedziałem. Działki na pewno staniały średnio o 10% u mnie tutaj. Już na dzień dzisiejszy przy cenach wywoławczych, więc jeżeli tam ktoś potrafi się potargować jeszcze, albo ktoś potrzebuje kasy, żeby szybko jakąś działkę sprzedać, to spokojnie 15-20% można kupić taniej działkę niż w ubiegłym roku. I to jest moim zdaniem pozytyw dla kupujących oczywiście, bo dla sprzedających to wiadomo, że teraz ciężko jest sprzedać, jeżeli w ubiegłym roku się sprzedawało na przykład za stówę, a w tym roku trzeba sprzedać za 80, no to to nie jest pozytyw, nie? To te osoby będą troszkę narzekały. Ale rynek jest jaki jest i te ceny, które były sztucznie, powiem Wam szczerze, windowane do góry, bo ludzie troszeczkę oszaleli na punkcie tych działek, więc teraz to wszystko się unormuje, się uspokoi i działki wrócą do cen. Oczywiście nie wrócą do takich cen, co było kiedyś, nie? To już nie ma szans, ale wrócą do jakichś tam w miarę rozsądnych i może będzie wszystko ok. Także więcej osób będzie mogło na przykład kupić w jakichś tam normalnych cenach działkę. Ja Wam powiem szczerze, że na przykład działki z dostępem do jeziora bym nie kupował, bo jak teraz tutaj obserwowałem jedno i małe jezioro, fakt, że 30-arowa działka kosztuje 50 tysięcy złotych.
Sorry, pomyłka, nie 50 tysięcy, a 500 tysięcy za 30-arową działkę.
No to ja bym kupił za 50 tysięcy gdzieś przy lesie, trochę dalej od jeziora, a są tu takie w pobliżu, za tyle można kupić działkę 10-arową fakt, i za tę resztę bym prawie wybudował sobie dom. No ale jest jak jest, tak jak Wam mówiłem, te działki z dostępem do jeziora najczęściej wykupywane są przez osoby, które mają kasę, a pochodzą z innych, powiedzmy, stron Polski, czyli na przykład z Warszawy albo z innych dużych miast, gdzie zarobki są większe, gdzie tych osób dużo zarabiających jest więcej i tyle w temacie. No czyli jesteśmy już na swojej ulicy i zaraz do domku. Trzeba jakieś śniadanko po spacerku zjeść. Także trzymajcie się. Pozdrawiam.